Witam, witam szanownych Państwa. W najnowszym roku, proszę Państwa, w którym żeśmy się znaleźli, ja się znalazłem w zaskakująco ciekawej sytuacji. Przez dziesiątki lat główną inspiracją programów kabaretu pod egidą, no i moich felietonów, prawda, tutaj chociażby, były poczynania władzy. <coughs> Bo ja się zawsze zajmowałem politycznym kabaretem, byłem przeciwnikiem propagandy Tuska, który mówił, że nie róbmy polityki, bo chciał, żeby politykę za nas robiły Niemcy i Rosja. Ja uważałem, że Polacy powinni robić swoją politykę, a politykę robi władza. Tak było. Wydarzenia ostatnich miesięcy, proszę Państwa, spowodowały, że nowo wybranymi władzami niezwykle napastliwie zajmują się osobnicy w rodzaju hieny lisa, podpalacza niesioła, jakiegoś oszusta alimenciarza i tym podobne typki najgorszego sortu. <coughs> Ja bardzo przepraszam, ale zrozumiecie chyba, że nie chcę w takim towarzystwie się znaleźć. Nie chcę być po stronie tego towarzystwa, więc sytuacja sprawia, że po raz pierwszy od pół wieku prowadzenia kabaretu zamierzam zajmować się w większym stopniu opozycją, bo jest dla Polski bardziej szkodliwa niż władza. Nigdy tak nie było, proszę Państwa. To jest zupełnie nowa sytuacja. Zwracam uwagę, bo większość społeczeństwa, wydaje mi się, nie uświadamia sobie jakości tego przełomu, który w Polsce się dokonał czy dokonuje. W zasadzie przez kilkadziesiąt lat mieliśmy rządy, proszę Państwa, jakichś złodziejaszków, oszustów. Te rządy pałowały, zamykały. No już nie mówię o dramatycznych incydentach, kiedy strzelali do ludzi również. Nasze władze strzelały do Polaków przez te lata. No jednym słowem zdradzały z sąsiadami. Takie były władze i zawsze były bezkarne. One łamały prawo, one robiły co chciały, nie słuchały się żadnych reguł demokracji. Proszę Państwa, śpiewałem nawet na temat władzy taką piosenkę w 80 roku miałem. Władzy są nasze place, ulice i tam nas puści, gdzie sobie życzy. A jak nie będzie się podobało, to władza przyjdzie i da nam pałą. Powie, co zechce przez telewizor i niech ją wszyscy w dupę ugryzą. I tak dalej przez wiele zwrotek uświadamiałem publiczności, co władza może nam zrobić, proszę Państwa. No to się oczywiście skończyło 13 grudnia 1981 roku. Utwór wypadł mi z repertuaru. Były rządy Jaruzelskiego, Kiszczaka, A potem nastały rządy Wałęsy, Mazowieckiego. To w dużym uproszczeniu opowiadam. I wyglądało, że relacje między władzą a społeczeństwem nareszcie się naprawią, polepszą, znormalnieją. Kibicowałem tym zmianom, proszę Państwa. Przyznaję, że jako człowiek otwarty, życzliwy ludziom, przyznacie chyba, że jestem dosyć życzliwy, ufałem wielu ludziom władzy z początku lat 90. Okazałem się niestety jednym z licznych frajerów, którzy dali się po prostu nabrać, oskubać i wykiwać. Tak zwana wtedy nasza władza bardzo szybko wypięła się na nas, wypięła się na pospólstwo, zajęła się swoimi geszeftami, interesami. Mnie władza z kabaretem wyrzuciła z Warszawy na 10 lat, właściwie więcej, nawet powyżej 10 lat nie mogłem grać w Warszawie, proszę Państwa. No z radia telewizji nas powyrzucali naturalnie. Czekamy, kiedy teraz się ktoś odezwie z radia telewizji, żeby zaprosić nas do współpracy kabaret pod egidą. No stało się coś takiego, co we fraszce opisywał Jonasz Kofta, relacje między władzą a społeczeństwem. Władzą a społeczeństwem. Gwałt niech się gwałtem odciska, rzekła dupa do mrowiska. Nieoczekiwanie właśnie staliśmy się pogardzanym, oszukiwanym, okradanym przez władzę mrowiskiem, z którym nie trzeba się liczyć. To trwało z małymi przerwami, z chwilami nadziei przez 20 kilka lat. Ostatnio się zmieniło, proszę Państwa, i obecny prezydent, obecny rząd, dlatego stali się celami szaleńczej, wściekłej napaści wszystkich poprzednich ekip i władz. Wszystkich, bo starają się ten fatalny stan rzeczy zmienić, przywrócić Polskę wszystkim Polakom. Poprzednie ekipy samą tą wściekłością swoją całą zażartą walką z obecną władzą zdradzają się, demaskują się, jak bardzo się boją rozliczenia ich szkodliwych dla Polski rządów. Bo raz pierwszy od czasu wojny, proszę Państwa, nie szkodzi Polsce władza, lecz szkodzi Polsce opozycja. Taka jest sytuacja i taka jest ciekawostka. I tym zajmujemy się w kabarecie pod egidą, do którego serdecznie zapraszam. Najbliższe przedstawienia 20-27 stycznia, Warszawa, ulica Puławska 53, restauracja Mozaika. Zanim nas puszczą kiedykolwiek w radio i telewizji, przychodźcie Państwo do kabaretu pod egidą. Dowiecie się prawdy o obecnych czasach. Dziękuję.